Jest sobota, siedemnastego grudnia. Jestem w drodze powrotnej do Barcelony. Wysiadłem w, w okolicy miejscowości Amposta, bo pociągi regionalne da, bliżej do Barcelony nie dojeżdżają z Walencji. No i teraz jadę do miejscówki rozbić namiot. To dziś zapewne będzie ostatnie ujęcie, bo za chwilę będzie ciemno. Za pół godziny może. osiemnastego grudnia, niedziela. Była to ostatnia planowana noc na dziko podczas tej wyprawy. Jadę w kierunku Bar- Barcelony. Jestem jakieś czterdzieści kilometrów od Cambrils. Z tym, że jak jechałem z Cambrils do Walencji, to jechałem bardziej w głębi lądu P N trzysta czterdzieści, a teraz jadę przy samym brzegu. Teraz będę musiał przejechać przez ten tunel i tutaj niestety trochę jest stromych zjazdów i podjazdów. Ale za to są ładne widoczki. Podjechałem pociągiem i jestem teraz w Barcelona Sants. Tak wygląda dworzec w Barcelonie Sants. Całkiem brzydki. Jestem w hostelu R Hostel za Barceloną, blisko lotniska, ponieważ we wtorek mam lot do Berlina. We wtorek rano, więc muszę być gotowy na to. Myślę, że to będzie wszystko na dziś.
Jest poniedziałek, dziewiętnastego grudnia. Muszę pojechać do Barcelony, ponieważ Lucia chce specjalną super duper pastę do zębów, do, po którą nie, której nie można kupić w zwykłym sklepie, tylko będę musiał ją poszukać w centrum handlowym. E, no cóż, ale czego się nie robi dla byłej, dla obecnej i dla przyszłej. Przy okazji obczajam drogę rowerową, której jeszcze nie znałem. To jest chyba najszybsza trasa z El Prat do centrum handlowego Gran Via dwa. Dziś tylko szesnaście stopni. To nie przelewki, zima w pełni. Jestem w super duper centrum handlowym i rozpoczynam szukanie super duper pasty. Byłem w dwóch drogeriach i w Carrefourze i nie znalazłem takiej pasty. Ale wiadomo, jakby pastę super duper można było normalnie kupić, to by nie była pasta super duper. Wracam do hostelu. Jak widać i słychać, po zmroku ulice tętnią życiem, pomimo że jest druga połowa grudnia.